Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Marvel Super Heroes. Witam was się ze mną, z wami Iron Man, a tak naprawdę Tony Stark. I am the Iron Man, jak to powiedział w pierwszym filmie Ironmana Tony Stark. I ruszamy, może już dzisiaj normalnie na misję, bo nie ma co, nie, nie ma co tutaj przedłużać. W ogóle czemu mi, czemu mi to nie pokazuje tej misji? Czemu mi nie zaznaczyło? No rafty, w ogóle jak mogę, mogę tą mapę oddalić jeszcze bardziej? Nie mogę? No ale lipa. Nie mogę mapy oddalić. Tutaj się chcemy udać? Chyba tu. W ogóle co to jest? Co to za znaczniki? Tego nie wiem, ale lecimy w każdym razie w tą stronę. Naciśnij albo no, naciśnij w select, albo otworzyć mapę podczas eksploracji Nowego Jorku. To właśnie otworzyłem przed chwilą. Widzę, że co to na czerwono się zaświeciło na dole? U góry jest co, zielony goblin? Znaczy, miałem powiedzieć, że będziemy robić większość misji teraz.
You're gonna need some fire to melt that ice.
Yy, no tylko postacie ogniste mogą topić lód. Dobra, to rozumiem, ale miałem powiedzieć, że będziemy robić misję, ale też sprawdzam, co te znaczniki znaczą, żeby później nie być bardzo głupi, tylko lekko głupi, jak będę maksował, ale nie wiem, no gdzieś tak jakby na tym poziomie jest coś. Gdzieś to musi być lód, dobra. A tu pewnie jakiś pojazd jest nisko. Okej, okej, to sprawdźmy to. No nic tu nie widzę w sumie. Dobra, no to lecimy dalej w kierunku misji. Jak coś jeszcze ciekawego będzie po drodze, to zatrzymam się, a na razie, na razie lecę. Uuu. Iziu, blisko ulicy. Z Spidermanem fajnie by się rzeczywiście chodziło. To też jest wysoko. To mi się wydaje, że to są postacie. Jeszcze raz to zerknę. Gdzieś tu niby jest co? Jest ktoś, coś niżej. W budynku? Nie mam pojęcia. No tak jakby na tym poziomie mi tu pokazuje. No ale tu nikogo nie ma, chyba że w środku rzeczywiście. No dobra, nieważne. Nie ma nikogo, to nie ma nikogo. Lecimy, tylko no, zapek, zapek. Jak już lecisz, to może leć tak jak trzeba. Bo to sterowanie też nie jest idealne, ale jest lepsze niż w tym, w Batmanie dwójeczce. Tam to sterowanie podczas latania, bo tragedia. No, leć ty. Ty, Iron, Iron! Żelazko! Iron można też tłumaczyć jako żelazko, nie? Dobra, to Iron bardziej, Iron Man. To jest raft, rafta, czyli to więzienie prawdopodobnie. A jeszcze musimy tam do niego dopłynąć, no bo oczywiście.
Great, the ferry's out of commission, and you exceed the weight limit for me to fly you over there.
Świetnie, tyle w temacie promu, a ty masz taką kategorię wagową, że nie dolecę tam z tobą. Hulk bak się wysokości.
And there's that. Maybe we can fix this old boat up.
No i to drugi powód, może uda nam się naprawić tę łajbę, no ale przepraszam bardzo. A czy wy na przykład nie możecie, nie, nie może się zmienić Bruce'a Bannera i nie możesz go podnieść wtedy? O, cześć kapitanie. Ahoj, kapitanie!
Mogę z tobą porozmawiać. I to jest pewnie samouczek misji tych dodatkowych, to co robiłem pod koniec poprzedniego odcinka. Miejsca wezwania pojazdów mogą być używane w celu natychmiastowego przeniesienia się na Helicarrier Shield. Okej.
Nice work.
Dobra robota, naprawiliście prom.
You fixed my family-friendly Rikers Island ferry tour is back in business.
Moja rodzi- rodzinna przejażdżka promem wokół Rikers Island znowu działa. Jeśli jednak chcecie popłynąć, musicie pokazać mi bilet.
If you want to ride, though, you're gonna need to show me a ticket. Rules is rules.
Zasady to zasady.
Hulk smash puny ticket man!
Hulk zmiażdżyć żałosnego biletera.
Hey, hey, hey! Hey!
Hej, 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 zachowaj Hulkowe miażdżenie na tych złych, jasne?
Save those Hulk smashes for the bad guys, all right?
Po prostu załatwimy ten bilet.
Let's just get ourselves a ticket.
Gdzie on był? U góry? Wyżej? Chyba wyżej. No to chodźmy wyżej. I tutaj, tak? Dobra, ląduj, Tony. Tutaj muszę coś wybudować. Automat do biletu. Bo jest automat do kawy, automat chyba do napojów, automat do cukierków i miejsca wezwania pojazdów. Już słyszałem, że miejsca wzywania pojazdów. Mamy bilet. Dzień dobry. Dzień dobry, mam bilet. Mam bilet i mogę dać bilet, bo mam bilet. A tutaj chodzi o to, <laughs> chodzi o to chyba, że tam to tam sobie mogę pojazd, nie? Mi się wydaje, że mogę sobie tam pojazd wezwać, ale to już moment, moment, niech to poznika wszystko. Znikaj! Dobra, tutaj? No niby mogę. A tutaj, dobra, niżej. W teorii mogę tutaj do helikariera się udać, mogę zmienić postać, albo mogę przywołać pojazd, tak? Z tego co pamiętam. Tak, powrót na helikarier, pojazdy i postacie. No dobra, my tutaj ruszamy raczej z misjami, więc ahoj kapitanie, mam bilet. Nieważne. Jej, <laughs> jego kopia zapasowa. Ahoj kapitanie, mam bilet. Ups.
Got your ticket? Then hop aboard, friend.
Masz bilet? No to na pokład, przyjacielu.
Next stop, prison.
Następny przystanek, więzienie. Zawsze chciałem jechać do więzienia. I podczas odkrywania Nowego Jorku pomaga bohaterom w, w potrzebie, by zdobywać nagrody. Okej. Cześć wszyscy, jedziemy albo płyniemy.
And if you look to your left, you'll see the fabulous X-Mansion.
Patrząc po swoje lewo, ujrzą państwo bajeczną posiadłość X.
While on the right...
Natomiast po prawej Hulk musi do toalety.
Hulk need bathroom.
Really? You couldn't have gone before we left?
Serio? Nie mogłeś iść, zanim ruszyliśmy? Ciekawe, czy jakbym się zmienił w Bannera, czy by ty był Banner, a nie Hulk. Nie, spróbowałem. Jest dobre do sprawdzenia taki ten mit. Dobra. O, dzwon. A miejsce wzywania pojazdów, tak? Natychmiastowego przeniesienia się... No to nie, no to nie jest miejsce wzywania pojazdów. To jest chyba miejsce wzywania tego promu, gdyby go tutaj nie było. Tak przynajmniej obstawiam. Tam raczej nie pójdę. Moment, coś do oka wpadło. Muszę sobie przetrzeć. Teraz chyba nie wiem, czy nie będę musiał iść do łazienki przemyć. To mi do oka mogło wpaść. O, jest Hulk. Znaczy jest zielona ta. Yy, rzeczy do ciągnięcia. Ciągnij, Hulku. Yy, I rzuć to. A masz. Dobra, i tutaj teraz chyba Tony będzie mógł to rozwalić.
I co teraz? No tak się my włamujemy. Czemu my się włamujemy do więzienia? Nie powinniśmy wejść jakoś, bo jesteśmy super bohaterami, jakimś miejscem dla odwiedzin czy coś. Tego to w sumie nie wiem, ale może dowiemy się podczas misji.
Located off Manhattan's East Coast, the highest security area of Rikers Island Maximum Security Penitentiary is known as the Raft.
Umiejscowiony nieopodal wschodniego brzegu Manhattanu najbardziej strzeżony obszar więzienia o zaostrzonym rygorze na Rikers Island, znany jako Raft.
Looking for the worst of the worst in supervillainy?
Szukasz najbardziej nikczemnych spośród złoczyńców?
You'll find them here.
Znajdziesz ich właśnie tutaj. No tak jak mówiłem, tutaj sami super złoczyńcy siedzą. Znaczy większość ze Spidermana, ale inni pewnie również też. No jak go pchną! Czemu wy się tak lubicie w ogóle?
My sensors are detecting movement on the other side of this wall.
Moje czujniki wykrywają ruch po drugiej stronie tej ściany. No dawaj, Hulk. Hulk, smash! O, Wolverine! Dzień dobry, Wolverinie. Wolverine! Był komiks Hulk kontra Wolverine. Puść mnie, koleś! Hulk, zmiażdżyć paskudne bokobrody!
Hulk, drop!
Hulk, zostaw.
You should know by now he's one of the good guys.
Powinieneś już wiedzieć, że on jest po właściwej stronie, nawet jeśli wszystkie zmysły wskazują na coś innego.
Even if he doesn't smell it. Shouldn't you be in Canada uncovering your past or something?
Nie powinieneś siedzieć w Kanadzie i grzebać w swojej przeszłości, czy coś?
Track Sabretooth here.
Dotarłem tu do, po Sabrethoothem.
Chuck says Doom's got the Brotherhood of Mutants helping him out.
Chuck twierdzi, że dom... coś tam.
Doing what?
Do pomocy z czym? To za szybko te napisy, żebym czytał wszystkie, no ale to nic. O nie! Czyżby wszyscy super złoczyńcy wyszli? Sabretooth! O nie! I Mystique! Sami złoczyńcy! Ciekawe, czy jak będziemy grać Mystique, czy będzie się mogła zmieniać w kogoś innego? Dobre pytanie. Może jak będzie miała czapkę, to wtedy. Czy ty uciekniesz, Iron Manie? Zostawisz? Chodźmy, a nie, po prostu w trójkę będziemy się bić. Nie ma problemu. Bo w teorii Tony się nie boi chyba Hulka, bo ma Hulkbustera, nie? To, to, no niby, że to są na równi. Można powiedzieć, że to ta zbroja w teorii powinna pokonać Hulka. A Wolverine bił się parę razy z Hulkiem w komiksach. W sumie nie pamiętam, kto wygrał. Był tam w ogóle jakiś zwycięzca? Wiem, że się bili. Nawet w ostatnim Deadpool i Wolverine była ta scena, jak się z Hulkiem bili. Dobra, no skoro mamy Wolverine'ego, to zobaczmy, co ten Wolverine poprowadzi.
Let's go, Tin Man.
Dawaj, konserwo, trop Sabatowa prowadzi w tę stronę.
Sabretooth said leads this way. Question. Why would Doom team up with Magneto?
Mam pytanie, dlaczego ekipa Dooma miałaby współpracować z Magneto? Zobacz, co, co ty masz? Masz zmysły jakieś? Okej. Okay. Hulk nienawidzi deszczu.
Should have brought an umbrella, bub.
Trzeba było wziąć parasol, koleś. Okej. Mogę poniszczyć, bo na misji jesteśmy, normalnie na misji, więc wiadomo, co robimy. Niczego nie niszczymy, wszystko zostawiamy, bo to nie można niszczyć rzeczy. Ja to wszyscy, wszyscy dokładnie wiemy, że tak to działa. <laughs> A tak na serio to no, postaram się wszystko poniszczyć, żeby zdobyć monety. Masz podwójny skok? Masz podwójny skok. Super. Okej. Tutaj ciężarówki. A w ogóle czy Hulk? Ty masz, jesteś mocniejszy, to możesz więcej rzeczy niszczyć. To może Hulkiem niszczmy. Hulk to może. Stanęli pomocy! Gdzie ty jesteś?
Stanie! Stanie, bo zaraz, zaraz się znajdę. Na przykład to mogę zniszczyć? Mogę. Ale to mi dosłownie nic nie daje. Hulk smash! Dobra, dobra. Ruszamy dalej. Nie mam pojęcia, gdzie jest Stan Lee. Może być wszędzie, tylko go słyszę. Hulk, rozwal! No i zaczęło rozwalić, no i tyle. Yy, gdzie ja chcę udać się? Tutaj chyba nie. Mogę was rozwalić. Jak ten kupię. Tam raczej będę musiał iść. Tu na lewo to Magneto, czy tam Magneto. Okej, okej. To mogę rozwalić tą skrzynię? Mogę. I kolejni tu wychodzą w ogóle. Chodź tu, Hulk, smash! Wow, pięknie. Trzech pokonanych. Coś jeszcze? Chyba już nie. Dobra. Kolejni wyszli. Nie, most się zepsuł. I tam trzeba coś wybudować. No, Iron Man tam przeleci pewnie. Ale na początek my to wszystkich musimy wysmaszować. Jeżeli takie słowo jest, wątpię. Pomocy! Stanie, stanie, bo ja nawet nie wiem, co ci się zaraz stanie, ale próbuję cię zaraz znaleźć i ci pomóc. Dajcie mi y, mojego Ironmana. Może to nie jest mój Iron Man, ale... Wow! Ja tu dostałem. Ale Iron Man latający. Tu jest Stan Lee, tam jest Stan Lee, ale jak tam się mam do ciebie dostać? Stanie, powiedz mi. No tutaj chyba tylko mister Fantastic by mógł się dostać. Yy, moce magnetyczne. Dobra. Okej, trzy na pięć. Dobra. O, rozwaliłem coś. Spoko. Tutaj się na razie to widzę, że nie otwiera. Tutaj Hulk jest potrzebny. Wow, zamkło się. Też Hulk. Okej, okej. Bierzmy monetkę. Tutaj też pozbierajmy. Dobra, to możemy też zniszczyć. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra. Cyk, cyk.
That switch will need some kind of weapon or sharp object to trigger it.
Ten przełącznik trzeba potraktować jakąś bronią albo czymś ostrym. Ten przełącznik, nie? Tylko Wolverine oczywiście będzie mógł to zrobić, no bo kto by mógł być inny?
Objectively speaking, I'm one of Earth's mightiest heroes.
Obiektywnie rzecz ujmując, jestem jedyny z naj-, jeden z najpotężniejszych ziemskich bohaterów. Ty? Że jesteś najpotężniejszy Iron Manie? Gdyby nie twoja zbroja. Z drugiej strony, to by potrafił taką zbroję stworzyć, więc... No aż po części reakcji.
Postacie wypuszczające sieć mogą ciągnąć, to też wiemy. Mam wrażenie, że ta zbroja nie jest jakoś kurczę idealna, bo ona nie jest jakoś super dobra. No tutaj chyba Wolverine, no przetestujemy. Czy Wolverine będzie mógł kopać. Tylko do niego tutaj dotrzymam. Ej, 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 nie ma takiego bicia. Ej, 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 nie ma takiego bicia, powiedziałem. Dobra. Już jestem z tej strony, dobra, to od razu to wybudujmy. Teraz mostek podniesiemy z powrotem. Chodźcie tutaj, bohaterowie, kochani. Już wam mostek buduję, bo nie potraficie przeskoczyć. Przecież Hulk by przeskoczył, przecież Hulk potrafi skakać na kilometry. W komiksach oczywiście. W komiksach, w komiksach. Tego też nie zniszczę. Dobra, to chodźmy. Chodź, Hulk. Tutaj to pajęczyna jest potrzebna. To jasne. Albo dajcie mi tego Wolver- Wolveriego. Bo chyba tu będę rzeczywiście mógł kopać, nie? Mogę kopać. Jej! Dobra, i dzięki temu mogę ułożyć to, żeby Hulk sobie podciągnął. No, super. A tu co? Yy... A że tu możesz się wspiąć. Ja, dobra, dobra. Czy to są te same zmysły, które ma ten? Spidey? No też do, do sprawdzenia, do sprawdzenia. Dobra, to niszczymy. Jaki masz atak z, z góry? Taki po prostu zwykły. Okej. Dobra, bo Hulk teraz może tutaj pociągnąć. To ciąg. Ciąg, Hulk, ciąg! Wow. Dawaj, cyk. Od razu ich rozwal, tych gości, którzy tutaj, tutaj nam przeszkadzają. Tak się zastanawiam, bo jak grało się w Batmana, Bat, nie, tak, Batmana, to Superman był postacią, która praktycznie nie mogła zostać zniszczona, bo miała te, te serduszka takie, e, jakby to powiedzieć, mm, słowo mi brakło, e, nie wiem, schowane za osłoną? Takie srebrne, nie? A z drugiej strony jestem też ciekawy, czy w tej grze ktoś taki jest. Bo tak patrząc po Marvelu, to kto? Kapitan Marvel? Kapitan Marvel, no w sumie ona absorbowała energię. Coś jeszcze by mógł być? Nie wiem. Dobra, otworzyłem co? A tu po prostu przejście dla Hulka. Chodź tutaj, Hulk, chodź, chodź. Mam windę specjalnie dla ciebie. Czy ktoś by mógł być? Ktoś taki silny? Może Thor? Thor by może mógłby pasować. W sumie Thora tu jeszcze nie było. Tora, Tora, Tora. Raczej będzie. cztery na pięć. Jeszcze mi jednej rzeczy brakuje. Gdzie jest Hulk? Hulk. Coś tu jeszcze ma. Ojejku, nie chciałem do wody. Chciałem do wody. No nie. Hulk został zniszczony. To chciałem jeszcze zniszczyć.
Będzie pewnie za to... Jest! Chociaż jeden, chociaż jeden mini zestaw. Dawaj, Hulk, do góry. Jaka wolna winda. Ale jesteśmy u góry. Dzięki temu... A, Hulk nie lubi jasnego światła. Co ty lubisz, Hulk? Co ty lubisz? Zakaz wstępu Hulkom. Chyba tak, chyba dokładnie o to tutaj chodzi. Nie, wszystko poblokowane. I co teraz? Zapytacie. A ja wam powiem, że teraz musimy sobie to miejsce odblokować. Wow, tu jest jakaś armatka. Tu kolejna. I tu jeszcze jedna. To obawiam się, że teraz nam będzie potrzebny pan Tony Stark, a dokładnie pan Iron Man.
Guys, think we tripped the alarm or something.
Chłopaki, chyba uruchomiliśmy jakiś alarm albo coś. No nic. Skąd wiedziałeś? Dobra, zbroja M K sześć. I cyk. Tylko na szczęście pada to na strzała. Dobra. Gdzieś tu na lewo jest ostatnie. Cyk. To jest ten Stan Lee, ale jego niestety no, nic mu nie zrobię. A szkoda. Mocy! No przykro mi stanie, no przykro mi. No nic ci się tam nie stanie. Po prostu kiedyś, kiedyś we freeplayu cię na pewno uratujemy. Jestem tego pewny, stanie. <laughs> Dobra, otwieramy sobie tutaj przejście. Hulk smash! A? Bo jak ty podejdę, to nie, to będzie pisało, że tylko pan fantastyczny. Przeszkadzacie mi, chłopaki. Tu rozmawiam z widzami. No tylko pan fantastyczny. To już wiem, że tu twoje zmysły. Możesz się dzięki temu wspiąć do góry. Okej, okej. Tu jest drabinka. No dobra, niech będzie, że to jest drabinka. Ja w ogóle bardzo mało monet już dopiero zdobyłem. Okej. Dobra, tutaj kto? Chyba Tony Stark, nie? Bo jest mądry. Tak jest. A chodź tutaj, panie Mądraliński, nie ty. Chociaż Bruce Banner też jest mądry, nie? Bo to jest w sumie też naukowiec, tylko on jest mądry nie technologicznie, tylko bardziej chemia, biologia, bym powiedział. Dobra, i co my tu mamy? Co tu muszę zrobić? To? O, to potwierać. Dobra, dobra. Już wiem. Stanley pomocy.
Got it. Let's get inside.
Chłopaki, wchodźmy już. Nie ma problemu, Tony. Nie ma problemu. O, no cię tu teleportowali. No i cześć. Czy możemy cię pokonać, czy nie za bardzo? Uuu. O, tak.
Cyk, cyk, cyk. Ła, jaki Hulk zrobi smash, to normalnie wszystko się tu usmaży. A sorry, bo ty jesteś przecież Wolverine. No, smash, smash, cyk. No dobra, Hulkiem też się fajnie bije. Jeszcze jak złapie kogoś za nogę. Masz psie. Dobrze, brzydko się nie mówi. A masz, niedobry człowieku. Okej, okej. To też ciebie pokonamy. Ciebie też. Wszystkich pokonamy. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra. Okej. I tutaj są, to są, to jest chyba wejście do celi. Więc to lejemy. To ruszamy dalej na wprost. Więzienna potańcówka. Okej. A ty kto? O nie, to jest Whiplash. On był w Iron Manie dwa. Ale tu postaci. Tu tu przeciwników. Jest i Whiplash. No dobrze, dobrze. No co my tu możemy dalej zrobić? Punkt kontrolny. Dajemy kogoś małego, żeby grę zapisać, bo jakby mi to wywaliło. No to wolałbym nie, mimo wszystko. Troszeczkę monet też pozbieramy. Z tych tu pudełek i <laughs> rowerów. Tu się rowery wzięły. No, to wiem, że Iron Man może latać, będzie prościej. Latajmy sobie najpierw tu po mapie, posprawdzajmy, co się tutaj da zrobić. Tu chyba nic, tu nic. Nie ma nic.
Looks like the party's in full swing.
Wygląda... Widzę, że impreza kręci się już całego.
Is that the leader?
Czy to przywódca? Przywódca! Okej, kolejny z niedobrych. Hulk, ty bezmógi, bełkoczący zwierzu. Teraz mogę cię w końcu zniszczyć.
Now I am finally free to destroy you.
No i jeszcze nie wiadomo, czy go zniszczysz. Nie damy ci. Przywódca to wróg. Hulk rozwali wielki łeb. Dobra. Hulk chce porozwalać. No dobrze, no Hulk w sumie do tego się głównie nadaje. Okej. Okay. To są srebrne rzeczy, więc ja je mogę rozwalić. Chyba mają tylko poświatę jakby w tym. W Star Warsach czy w Harrym Potterze, albo w Harrym Potterze w Wingardium Leviosa mógł użyć. O nie! To Hulk, smash! Smashuj! I znikł przywódca. Okej. Cyk, cyk, cyk. A jak ładnie, czasami to combo Wolverina jest spoko, tylko że długa, długie, ale nie walczyłem z nim za, nim za bardzo, więc może troszeczkę powalczmy. Zobaczymy, co dzięki temu osiągniemy, jak to wygląda. No i jego oczywiście regeneracja jest niezawodna. Właśnie, powinno się mu serduszko regenerować, nie? Zresztą ma regenerację, tak samo jak Deadpool. Kto ma lepszą regenerację? Wolverine czy Deadpool? No według ostatniego filmu Deadpool kontra Wolverine to mieli, mają identyczną, no ale według komiksów to wydaje mi się, że Deadpool ma ciut chyba lepszą. Że szybciej się regeneruje.
No ale mogę się mylić, wiadomo. Cześć. Aktywować przełącznik na pazury. Dobra, dobra, zaraz będziemy aktywować. To jest ten przełącznik na pazury? Okej. Coś takiego chyba miałem na pierwszej mapie i wolałem to. Dobra, czyli po prostu pazury mogą porozwalać niektóre tutaj ściany. Dobra. Jasne, rozumiem. I tu jest kolejny przełącznik. Otwieramy sobie przejście. Dzień dobry. Teraz tam przejdziemy, tylko sobie jeszcze wezmę Ironmana. Sprawdzę, czy tutaj, no, czy wyżej mogę podlecieć, na pewno. Ale czy coś tu jeszcze jest, co ja bym mógł zdobyć? Juhu. Ląduj. Ląduj, Tony, ląduj. Hulk, smash! Nie mogę przejść przez ten. Co to ma być? O, szukali mnie. Przecież normalnie tutaj okno jest rozwalone. No mógłbym tu wejść, no ale oczywiście, że nie. No bo gra mi na to nie pozwala, no bo po co? Dobra, daj się, zmień się w Hulka i dawać mi tutaj wszystkich. Jest Whiplash, co ty teraz robisz? Ładujesz prądem kolejny przełącznik. Trochę wyglądają jak te z Batmana. Dzięki temu... To jest abominacja? Misiem? Co to jest tam? Abominacja chyba. No tak, bo oni do rafty zostali zamknięci. Ach, misiu. Abominacja, dobra, dobra. Bo oni rzeczywiście zostali zamknięci, zamknięci Sandman i, i, i Abominacja po pierwszej misji w rafcie prawdopodobnie. No dobra. Sobie teraz myślę, że pamiętam, jak grałem pierwszy raz w Batmana Arkham Asylum. Jak pierwszy raz odwiedzaliśmy Arkham, to był coś, ten klimacik. To tutaj w Marvelu mogliby zrobić jakąś taką grę, oj, oj, oj. Tylko właśnie nawiązującą do Rafty, nie? Że, że tych super złoczyńców z Rafty atakujemy, czy tam oni nas atakują, a my się bronimy. To by było też dobre. No, ale zobaczymy, może wyjdzie jakiś jeszcze Marvel Iron Man, czy tam ma, ma, no niby w produkcji jest Marvel Wolverine. Uwielbiam mojego misia. Tutaj chyba tylko Tony. Nie tak chciałem. Nie tak. Chciałem Tony'ego. Dobra. Cyk, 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 cyk. Co tu robię? Przeciągamy się na ten? Na elektryczność? Chyba tak. Poczekajcie sekundę. Małe cięcie. Sorry za to cięcie. Tam mam pół troszeczkę scenka się nam zmieniła, ale miałem tam mały wypadek i już, już żyjemy. Jest wszystko ok. Wracamy do grania. I co my tu możemy zrobić? O nie! Czy to znaczy, że będziemy musieli, albo będziemy mogli uwolnić abominację? Zaraz się okaże. Bo ten Whiplash, co się stało z tym Whiplashem? Bo w sumie sorry, że tak ten, ale uciekło mi to wszystko. No Whiplasha już tutaj nie ma, ale możemy my w sumie, zanim uwolnimy abominację, to dostać się też tutaj.
I bardzo się z tego powodu cieszę, bo to może jakiś mi... Yy... O, tu przeciwnicy są. Bo może mi to jakiś yy, ten sekret odblokuje. Czy tam jakiś czerwony klocek? No nie wiem, co, by, co mi to może odblokować, ale zaraz się dowiem. Czy się nie dowiem? Czy oczywiście potrzebuję jakiejś postaci, której nie mam. Tylko niektóre postacie mogą aktywować przełączniki na pazu... A, na pazury. Na pazury. Czy ty tutaj wejdziesz? Czy nie wejdziesz? Chyba nie wejdziesz. Chyba niestety nie masz jak tutaj wejść. Pazurowaty. No tam u góry to tak, ale no dobra. No to chodź, abominacja. Powalczymy sobie troszkę z tobą. Chodź, no chodź, cwaniaku. Wyjdziesz czy nie? O, i z misiem spadło. Aha, czyli to nie, dobra. Myślałem, że rzeczywiście będę się bił z nim drugi raz, ale na szczęście nie. Okej, to teraz tutaj do góry. To już tą drogę znamy. Czemu, <laughs> czemu Iron Man też się wspinasz po tym, skoro ty potrafisz latać? Dobra, nieważne. Idziemy zaaktywować tutaj przełącznik. Z górki na pazurki. Cyk. Dzięki temu coś nam się tu otworzyło. Kolejni przeciwnicy. No wiadomo, bo co by tu innego było. To co, bierzemy chyba Smasha, czyli bierzemy Hulka. Chodź Hulk! Jak on się rozpędza, to normalnie leci tak, że nikt go nie powstrzyma. Hulk smash! Już po was wszystkich. Dobra, dzień dobry, przyszedłem was porozwalać. Wszystkich, co do jednego. Nikogo nie zostawię żywego. Bam, bam, bam. Bam. Dobra. To mogę rozwalić, to... Jejku, to mogę rozwalić, tego kopnąć. To też. Okej, okej. Tutaj by fajnie było użyć tego naszego Tony'ego Starka, który nie wiadomo z jakiego powodu jeszcze tutaj do nas nie dotarł. Już lecimy. O, pięknie. Z góry was tu mogę wszystkich ładnie pyknąć. A mogę też? Klawiszem B? Nie, klawiszem B tylko tak mogę zrobić. Ła, prawie trochę się długo ładuje, ale jest. Dobra, chodź Tony Stark. Co ty możesz zrobić tutaj? No to jazda. Ta maszyna może namierzyć Sabertufa. Tu, tu. To chyba nie jest on, to jakiś strażnik, który się boi. O, lecimy dalej. Tu? No, siema Deadpool. Co tam ciekawego słychać u ciebie? Czemu ty jesteś w celi? Dobra. O, Stan Lee! Cześć, Stan Lee! No i ostatni... Chwilunia! Wynocha stąd! Aaaa!
Czyżbyśmy go namierzyli?
Now we know which floor he's on.
Teraz wiemy, na którym jest piętrze.
Jarvis, can you hack into the elevator controls?
Jarvis, możesz włamać się do systemu sterowania windą?
We need to get there right now.
Musimy tam dotrzeć jak najszybciej.
Yes, sir. Connecting to elevator controls.
Tak jest, sir. Łączę się z systemem sterowania windą. Okej. Yy... Jest, winda przyjechała. Zastanawiałem się, co dalej, ale trzeba było poczekać po prostu na windę. Okej. To wchodzimy. Czy ty uciekasz? Chyba uciekasz.
You made it just in time for the
Dotarliście w sam raz na wielką ucieczkę. Carnage, Red Skull, Rhino, Stanley. Czemu Stanley tutaj jest jako złoczyńca? Nie, Stanley ucieka. Ile tu przeciwników? I Magneto, czy to Magneto.
Supervillains everywhere.
Wszędzie super złoczyńcy.
Supervillains, meet my super suit.
Super złoczyńcy? Poznajcie moją super zbroję.
Yes, that suit requires some tailoring.
Tak, tą zbroję. Osobiście wprowadziłbym kilka poprawek. O nie, Magneto potrafi przecież władać yy, żelazem, metalem.
Is it me, or did it just get drafty?
Czy mi się wydaje, czy zrobiło się trochę przewiewnie? To chyba teraz Iron Man został wykluczony z rozgrywki. Dacie radę? Dacie chyba. A na styk, ale dacie. Pora z tym skończyć!
Finally.
A wreszcie, no chodź, kotku.
Come at me, bub.
Pokaż, kotku, co masz w środku. Punkt kontrolny. O, to będę mógł chyba grę zapisać. Puk, puk. Zapisz i kontynuuj, więc w tym momencie ja wam serdecznie podziękuję za dzisiaj, bo to już trwamy, trwa ten odcinek pół godziny, nie chcemy go przedłużać, a mniej więcej dziesięć minut widzę, że jest od punktu kontrolnego do punktu kontrolnego. Więc na dzisiaj to już niestety wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj, zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania. No i tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!